Sto sztuk złota.
Siedemdziesiąt sztuk złota.
Sto pięćdziesiąt sztuk złota.
Dobrze, pięćdziesiąt sztuk złota.
Dwieście sztuk złota.
Dwadzieścia pięć sztuk złota. To uczciwa cena.
Dwieście pięćdziesiąt sztuk złota.
A co powiesz na kawał soczystego sera?
Trzysta sztuk złota.
A co powiesz na kawał
Porządnego.
Kopa w dupę.
Dokładnie.
Ej, co u...
Nasz klient, nasz pan.
Nie, czekaj, ja dalej...
Już wiem.
Stój! Nie wolno ci wejść do zamku! Spadaj! Aj!
Był tutaj chwilę temu. Dziwne.
Gdzie on się podział? No nie, to niemożliwe!
Znikł? Po prostu rozpłynął się w powietrzu?
Stać! Ty tu nie wejdziesz, chłopcze! Czy ja ci wyglądam na idiotę? Wynoś się!
Nie działa.